Trochę, dobra, słowa popierdzieliłem chyba w poprzednim odcinku. Zera, to jest już chyba mój ósmy <laughs> odcinek z Inscryption, który nagrywam dzisiaj. Sorry, ale mega mi się podoba ta gra. <laughs> Idziemy dalej w takim razie. Tak, to są od nowa Wiz. <laughs> To weźmy, nie? XD. Jest darmowy. Chcemy go wziąć, to go weźmiemy. Dobra, nie mamy itemów w ogóle. Czy tutaj moglibyśmy poświęcić coś temu bogowi śmiesznemu, no ale dobra. <clears throat> Wiewióra. O, powerful item. Turns this and I'll skip my next turn. Oh no. You can't use that. Co to jest? Nie wiem, chcę to. <laughs> A i nóż jest jako item też. Ale to jest potężny item. Okej. Ciebie postawimy tu. Ciebie postawimy tu i od razu możemy walnąć tak. Walnąć tak. Za 3 od razu. 4. Okej, wiewióra. Cyk, cyk. Bat nie żyje. Kurde, niebezpiecznie trochę. Cyk, cyk, cyk. To bierzemy, tam jest wydra jakaś. Cyk za 5. Ci mnie za 2 uderzą. Dobra, a to co jest? Kojot. Jaki tam totem misplay? Nie wiem, co to jest. Failure. To the user, nothing will happen. This bottle of goo has no use. <laughs> Okej. I to jest wygrana. <clears throat> Nawet z nadwyżką, także bardzo dobrze. Możemy iść tu. Po totem. <clears throat> Daj mi mrówkę. Albo ringworm. To w sumie na to samo wychodzi. Czekaj, jesteśmy w Wetlands, tak. Idziemy pod totem w takim razie. O, tak. Wiewiórki będą 3 krwi teraz. To jest OP, to jest actually OP. To jest dobry run. To jest dobry run. Może w końcu coś actually wyjdzie. Jest. On też jest wiewiórką?
XD. Dobra, mamy mrówki. Mamy ringworm. Dobra. Więc tak, wiewiórka. Poświęcamy wiewiórkę, stawiamy tego. Stawiamy tego tu. I zadajemy 4 od razu. Oj, no tak, on się przesuwa. Czemu ja wiewiórkę wziąłem? Jestem idiotą. Dobra, mogę się zasłonić, I guess. I wrzucić tu ringworm. <laughs> Tak losowo. Okay, on się przesunie, wtedy zniszczy tam. To poproszę. Okej, zniszcz tego, daj to tu. Zatrzywanie. Okej. No nie, zabił mnie go. Ty niewdzięczniku. Kurde, ale mnie walnie za 6. O w mordę. Niedobrze. Ale że Stoata akurat. Za jeden bijesz. No muszę cię tu postawić. Nie widzę innej opcji. I am serious, you cannot use that. There is no possible use for it. I place it on the shelf over there for now. My advice, avoid it. Okay. Okej, Stoat przeżyje. I ja przeżyję. <laughs> Dobrze. Bloodhound. Weźmy wiewiórę w takim razie. Tutaj. To usuńmy, dajmy tu blok tego Bloodhounda. Okej, jest dobrze. Jest actually dobrze. Wygrywamy to w tym momencie. Z jednym zębem dodatkowym. Szkoda, że tylko jeden, ale udało się. To najważniejsze. Trapper. <clears throat> Pokaż mi te skóry. My pelts are clean. Stać mnie na złotą? Stać mnie jeszcze na rabbit pelt. Dziękuję ci. Thanks for patronize. Teraz znaleźć merchant, który jest, nie wiem gdzie, to jest chyba to. Czyli idziemy w lewo. +1 power. No oczywiście, że wilka dajemy. <laughs> On będzie tu potężny przecież. Nie, idziemy stąd. Dziękuję, nie chcę.
Okej, walka. Ostatnia walka i potem będzie już Angler. Wydaje mi się, że z tym totemem mamy naprawdę duże szanse. Kładziemy sobie to. Od razu możemy położyć tego. Możemy tu poświęcić i się zasłonić. Albo możemy <laughs> od razu wygrać. <laughs> Damn. Nice. Tak, mam rzeczy. Hair pelts. Okej, kogo chcemy? Na Anglera ten się przyda. I weźmy tego. Golden Pelt. Magnificent. Co to jest? Nie wiem, ale chcę to. Mamy trzy wiewiórki. Czyli to można to wykorzystać. Dobra. Jeszcze itemy dostaniemy przed walką. To musi być to. O, nożyczki. Kozacko i wiewiórka. I mamy nóż ciągle. Dobra, to musi być to. Jak ja to przegram, to naprawdę jestem noobem. I jedną świeczkę mamy. Stronger. Greater Smoke. T. Angler. You bring fresh fish. Easy choice. Squirrel. Okej. No to myślę, że ta sama taktyka, czyli cyk. Teraz cyk i stawiamy tego. I cyk, cyk, stawiamy tego. I wygrywamy pierwszą rundę. Została tylko druga. Go fish. Okej. Weźmiemy kartę w takim wypadku. Stawiamy sobie Greater Smoke. Przetniemy mu tą kartę. Weźmiemy wiewiórę, cyk, cyk. I stawiamy to i wygraliśmy. Go fish. O Jezu, już myślałem, że tamten nie zaatakuje. Wygraliśmy. Flawless po prostu. Flawless. To jest tak dobry run. Reignite. Reignite. Perhaps one of these will. Coś tam you. Rare karta. Nie przeczytałem. Co to robi? When a card bearing the sigil is played, a chimney is created on each empty adjusted space. A chimney is defined 0 power 1 health.
Weźmy geeka, nie wiem, co on robi, ale weźmy geeka. You considered one of the angler's catches as a meal, but the rank odor deterred you. Dinner would have to wait. A moment. Nowa plansza, uwaga. Zimowa jakaś. A fright gust of wind billowed unwelcome into your lungs. The beauty of the falling snowfields to distract you from the chill in your bones. You had ascended to the snow line. Dobra, zanim to. Grzyby. Ty mówiłeś, że gdzie to postawisz? Tu jest. Arek. The pain is unbearable. Even after all these years. What do you want? I have very little to live for these days. It's done. The master is free. Oh, the end must be close now. The Magnificus is free. It must be close. Watching the anglers lose. Now that soothed my pain. An old rival of mine, that fisherman. He bested me this time, but I will have another chance. Oh, I see you have a little something special up your sleeve. Fear not, I won't blow your cover. You just need to get a hold of that camera of his. Maybe if you defeat him, you would get a chance. Hey. Something special. All you need is an opportunity to use it. I have seen challengers touch his legendary camera, but only if they are able to defeat him. Defeat him once more, that should do it. He has no idea what you have up your sleeve. Ah, oh, the agony. Dobra, ty już nie będziesz chyba nic gadać więcej. Okej, trzeba go jeszcze raz pokonać w takim razie. Czekaj, czy ja tu widziałem więcej zębów? Oczywiście, że tak. Poproszę. I lecimy dalej. Chyba. Chyba. Nie, to już w kolejnym odcinku. <laughs> To już w kolejnym odcinku zostawimy sobie, także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym, tak jak samo, jak zawsze. Trzymajcie się. Cześć!